A jeżeli ktoś nie wie, no to jak mówię, trzeba zapłacić frycowe, gdzie poszłem do takiego przydrożnego grill baru. No i za steka zapłaciłem, wydawało mi się rozsądną cenę trzydzieści pięć złotych, <laughs> tylko że to było za sto gram, a on miał pół kilo z kością. Ta kość ważyła dwieście pięćdziesiąt, ale to nieważne. No, taki widok z mojego hotelu i nocka tutaj, no już w sumie jest po feriach zimowych, bo w feriach zimowych na pewno było drożej, ale nocka w, ze śniadaniem wyszła mi. E, dobrze, tutaj za mną jest wypożyczalnia, jedna z wielu wypożyczalnia sprzętu narciarskiego i pozwoliłem się sobie dowiedzieć się, ile by kosztowało i jakie wrażenia mam po przyjeździe wczoraj wieczorem, a y, dzisiejszym porankiem. Jest fajnie, <laughs> tyle mogę powiedzieć. Jest to nowoczesny ośrodek. O, tutaj jest furka, którą dostałem. Cześć, w tym odcinku zabiorę Was do malowniczego Bukowela, który znajduje się w, na Ukrainie. Do Bukowela dostałem się z Lwowa, wypożyczając tam samochód, bo po prostu chciałem zobaczyć sobie, jak wygląda Ukraina, zatrzymać się, kiedy będzie taka potrzeba i tak dalej. Z początku obawiałem się, że będą jakieś dziurawe drogi, bo to różnie ludzie gadają, ale jak widzicie, drogi są eleganckie, bardzo dobre widoczki, zwłaszcza gdy się minie miasto Iwano-Frankiwsk. Tutaj Wam pokażę bez ściemy, bez zbędnego clickbaitu, jakie są ceny, co można oczekiwać, jakie ja wrażenia mam odnośnie tego miejsca. W tej chwili wjeżdżam na posesję mojego hotelu. Ja dojechałem w nocy, ale tu jest pokazane w dzień, żeby więcej było widać, jak wyglądał ten mój hotel. Również będzie podana cena hotelu i tak dalej. Tylko otrzymałem klucze, od razu ruszyłem zobaczyć, jak wygląda Bukovel wieczorem i oto moje spostrzeżenia. Inaczej wygląda Bukovel wieczorem, jak są światełka, wszystko miga. Wygląda to nienaturalnie. Ja się skupię teraz, żeby pokazać, jak to wygląda w dzień, gdzie wszystko widać. Nawet te niedociągnięcia, żeby nie było tak, że jest tylko <laughs> sam luksus, żeby pokazać, jak jest w dzień.
I tutaj jest balkon z hotelu, który wziąłem. No, taki widok z mojego hotelu i nocka tutaj, no już w sumie jest po feriach zimowych, bo w feriach zimowych na pewno było drożej, ale nocka w, ze śniadaniem wyszła mi tu dwieście złotych. Standard jest dobry tego hotelu, wiadomo, są lepsze hotele z jakimiś basenami, ale tutaj czyściutko, ciepło, e, jedzenie dobre, śniadanie dobre było, także dwie stówki to nie jest dużo w porównaniu do steka, <laughs> którego wczoraj jadłem, niby był trzydzieści pięć złotych. trzydzieści pięć złotych, nie dopatrzyłem się, a to było trzydzieści pięć złotych za gram. No, a stek miał pięćset gramów, niby pięćset gramów e, z kością. No, to naprawdę tego steka to mogło być dwieście pięćdziesiąt, także trzeba sprawdzać, ale przyjechałem, byłem zmęczony, się nie dopatrzyłem i tak wyszło, jak wyszło. No i jak mówiłem, że za hotelik, za ten pokój wyszło mniej więcej dwieście polskich złotych za dobę i to jest ze śniadaniem. Śniadanie tutaj w tym hotelu, nie wiem jak jest w innych, wygląda troszkę inaczej, że nie jest tak podane wszystkie dania i sobie wybierasz ile chcesz, tylko po prostu są numery porcji i zamawia się i facet przynosi i to jest wliczone w cenę. Porcje są, no jak dla mnie, małe, bo wiadomo, w ostatnim hotelu, w którym byłem w Polsce, no to tam śniadanie było jajka, można było brać ile chcesz, później pączki, słodycze, czy tam naleśniki, owoce, a tutaj konkretna porcja, najesz się to najesz, nie najesz się to trzeba domówić drugą, co też tak zrobiłem i zamówiłem drugą porcję, inne menu i to kosztuje dwadzieścia złotych za śniadanie. No nie jest dużo, nie jest dużo, ale jak mówię, tak wygląda to w hotelu. No i przejdę się tutaj od hotelu w górę, zobaczymy jakie atrakcje są oferowane tutaj w Bukowelu. Ja akurat na narty nie przyjechałem, bo to jest głównie ośrodek narciarski, ale zobaczymy, co można znaleźć dla takich ludzi, którzy przyjechali tak zobaczyć, pozwiedzać przyrodę, popodziwiać. Także widzimy się w następnym ujęciu. Bukovel rozciąga się wzdłuż głównej ulicy, niczym kręgosłup, że wszystkie wyciągi, wszystkie restauracje, wszystkie hotele prowadzą do tej ulicy i teraz się przejedziemy taką uliczką z racji z tego, że mój hotel był, można powiedzieć, u podnóża Bukowelu, także pojedziemy w górę. Myślę, że taka przejażdżka pozwoli pokazać jak najwięcej e, widoków Bukowela, jakie są budynki, jakie są hotele, mniej więcej jak to wygląda, ile jest ludzi, ile jest śniegu i tak dalej i tak dalej.
A już trzeci raz przyjeżdżam do koło takiego C P N u i o, tutaj jest furka, którą dostałem. I jak mówię, trzeci raz przyjeżdżam koło tego C P N u i obiecałem sobie, że tu zajdę. Takiego C P N u jeszcze nie widziałem. Co to za firma jest, ale bardzo fajnie to wygląda, zwłaszcza jak się jedzie w nocy. Eee, diesel dziewięćdziesiąt. No bardzo fajny. Teraz będzie troszkę liczb, jak to jest teraz, jakie są plany Bukowela na przyszłość. Jeżeli kogoś to nie interesuje, to proszę przejść do następnego epizodu w filmie.
Bukovel to największy ośrodek narciarski na Ukrainie, położony w obwodzie iwano-frankiwskim w pobliżu wsi Polanica, na wysokości dziewięćset dwadzieścia metrów nad poziomem morza. Bukovel oferuje sześćdziesiąt osiem tras narciarskich o łącznej długości sześćdziesięciu kilometrów, zróżnicowanych pod względem trudności. trzydzieści tras łatwych, dwadzieścia sześć tras średnio trudnych, dwanaście tras trudnych. Najdłuższa trasa ma długość dwa tysiące sto sześć metrów. Bukovel dysponuje szeroką bazą noclegową, w tym hotele o wysokim standardzie, łącznie tysiąc pięćset miejsc noclegowych w samym ośrodku i dwanaście tysięcy w okolicy. Cztero- i pięciogwiazdkowe domki typu chalet z garażem, basenem, sauną oraz bezpośrednim dostępem do stoków narciarskich. Oprócz narciarstwa ośrodek oferuje centrum rozrywki Buka, największe sztuczne jezioro na Ukrainie o powierzchni sześć przecinek osiem hektara z plażą o długości dwa kilometry, park linowy, lodowisko, park rowerowy, przejażdżki psimi zaprzęgami, jazdę konną, kłady, paintball, park sportów ekstremalnych, szlaki turystyczne i wycieczki, rafting, ee, snow biking, centrum rozrywki dla dzieci, wypożyczalnie sprzętu.
Jak widzimy, można zauważyć duże natężenie prac budowlanych tutaj w Bukowelu. Z racji tego, że panowie pracowali niedaleko mojego hotelu, podeszłem sobie i tak wypytałem ich, czy nie mają problemu z pracownikami, bo wiadomo, jaka jest sytuacja, że ludzie teraz są brani na front. A tu oni nie chcieli rozmawiać do kamery, ale powiedzieli mi, że mm, większość teraz pracowników to są pracownicy sezonowi, którzy przyjeżdżają z Mołdawii. I on akurat też był z Mołdawii.
Bukovel znajduje się dwieście pięćdziesiąt kilometrów od granicy z Polską, dojazd autem około cztery i pół godziny. Dostępne są połączenia autobusowe z miejscowości takich jak Jaremcze, Worochta czy Kołomyja. Ośrodek rozpoczął działalność w dwutysięcznym roku i od tego czasu dynamicznie się rozwija. W dwa tysiące dwunastym roku Bukovel został uznany za najszybciej rozwijający się ośrodek narciarski na świecie. I ten plan rozwoju ośrodka przewiduje nadal instalację dwudziestu sześciu dużych wyciągów narciarskich o łącznej przepustowości pięćdziesiąt siedem tysięcy osób, budowę tras o łącznej powierzchni trzystu siedemdziesięciu dziewięciu hektarów, co pozwoli na jednoczesne przyjęcie do dziewiętnastu i pół tysiąca turystów. Po zakończeniu wszystkich etapów budowy ośrodek będzie dysponował stu osiemnastoma kilometrami tras, co plasuje go wśród pięćdziesięciu największych ośrodków narciarskich na świecie. Bukovel to nowoczesny ośrodek oferujący szeroką gamę atrakcji zarówno zimą, jak i latem, co czyni go jednym z najważniejszych centrów turystycznych w regionie Karpat.
Dobrze, tutaj za mną jest wypożyczalnia, jedna z wielu wypożyczalnia sprzętu narciarskiego i pozwoliłem się sobie dowiedzieć się, ile by kosztowało bez instruktora, jeżeli bym się jednak zdecydował na narty, nie mając nic. Także tak, ubranie na mnie kosztuje pięćdziesiąt złotych za dzień. Yy, narty się wahają od trzydziestu do czterdziestu złotych. Rękawiczki dziesięć złotych i gogle dziesięć złotych. Także proszę sobie sumować i porównać ewentualnie z naszymi cenami w kraju albo za granicą. To jest na tyle. Staram się zrozumieć, jak tu działają te wyciągi. To jest mapka. Dosyć to jest rozbudowane. Z tego, co czytałem, to jest pięćdziesiąt kilometrów tras. Także dosyć, dosyć. Dobrze, teraz myślę, jest najlepszy moment taki, żebym podsumował wczorajszy wieczór i dzisiejszy poranek. Jakie są moje pierwsze wrażenia.
Eee, jest spokojnie, właśnie wziąłem sobie taki wyjazd na górę widokowy. To kosztuje trzydzieści pięć złotych. I co ja sądzę po tych paru godzinach? I jakie wrażenia mam po przyjeździe wczoraj wieczorem, a yy, dzisiejszym porankiem? Jest fajnie, <laughs> tyle mogę powiedzieć. Jest to nowoczesny ośrodek, bardzo nowoczesny. Jest to tak w miarę wszystko dobrze rozwiązane, jest informacja. Trzeba się najpierw przyzwyczaić, jak to funkcjonuje, bo wiadomo, w każdym państwie jest inaczej, ale jak już załapiesz to, jak tu trzeba się poruszać, tak to dosyć wszystko łatwo idzie. Język, którym się posługują tubylcy, jest inny. Ja, jeżeli jestem na Ukrainie, nie mam problemu się ich zrozumieć, a tutaj oni tak, ja myślę coś takiego jak polski i góralski. Jest, jest inny taki akcent i no mam problem tutaj ich zrozumieć, ale y, można po rosyjsku rozmawiać. Niechętnie rozmawiają, ale rozmawiają. Także jeszcze raz, y, jest godzina w tej chwili trzynasta. Y, jak do tej pory doszłem do połowy Bukowela, później dojdę jeszcze wyżej, zobaczę, jakie są atrakcje. Jest fajnie, jest fajnie. Jeżeli chodzi o ceny, y, też trzeba się nauczyć, bo rozmawiałem z właścicielem hotelu i on mi powiedział, że najlepiej jak się tutaj przyjeżdża, to posiłki spożywać w hotelach, bo są ceny normalne, przystępne w granicach trzydziestu, trzydziestu pięciu do czterdziestu. To są już takie porcje lunchu, czy kolacji, czy śniadania, mniej więcej w tych granicach to kosztuje. A jeżeli ktoś nie wie, no to jak mówię, trzeba zapłacić frycowe, gdzie poszłem do takiego przydrożnego grill baru. No i za steka zapłaciłem, wydawało mi się rozsądną cenę trzydzieści pięć złotych, <laughs> tylko że to było za sto gram, a on miał pół kilo z kością. Ta kość ważyła dwieście pięćdziesiąt, ale to nieważne. Jak mówię, ogólnie jest fajnie, takie są widoki. Mamy końcówkę lutego, już ferie się skończyły, jest troszkę mniej ludzi, ale jest ich dużo mimo wszystko. Śnieg na stokach jest, ale już poza stokami nie ma. Tutaj mijamy następną atrakcję, nie wiem, czy będzie widać, bo jedziemy pod słońce. Tu są na tych szynach takie saneczki i to jest dosyć długie i widzę tutaj dzieci już jeździły na tym, to dosyć takie ekstremalne. No, ja nie będę korzystał z tej atrakcji, ale po prostu tak dla informacji chcę pokazać. Może chwileczkę wjedziemy w takie miejsce, gdzie będzie lepsze światło i to będzie widoczne. Tam do samej góry, jeszcze chwilę. O, tam do samej góry mamy ten tor saneczkowy, taki sztuczny.
No z tego co zauważyłem, jest tu dosyć duży labirynt tras, bo to jest tak, z tej strony stoku, o tak, później są tam z tamtej strony stoku, na tą stronę stoku i to nie jest tylko to, bo jeszcze jest po tamtej stronie dużo jest tych wyciągów. Ja jestem na y, numer dwa, a tam na planie można było zauważyć, że tego jest dużo więcej. Także tutaj każdy sobie znajdzie coś dla siebie. O, widzimy, tam coś też jest. Jest tego dużo i to jednego dnia braknie, żeby wszystko... Tam widzę, jest chyba bardziej ekstremalne. Takie no. Jeden, dwa dni mało, żeby wszystko poznać. To by trzeba było poświęcić dużo więcej czasu, a którego ja nie mam. O, przycupłem sobie na kawce w takiej restauracji na samej górze. Tak wygląda. Kawa kosztuje tutaj dziewięć złotych na polskie. Nie ma dużo ludzi, bo to jest w sezonie, po sezonie już, nie wiem, ale chyba tak, dwudziestego piątego lutego. Także ferie się skończyły w Polsce, ale nie wiem jak tutaj. Jak widać, nie ma za dużo ludzi. O, widok na góry. W środku bardzo przyjemnie jest, ale nie siedziałem tam ze względu, bo muzyka głośno grała i zaraz by mi YouTube tam znowu prawa autorskie wywalił, także jestem na zewnątrz, ale jak najbardziej trzeba korzystać ze słoneczka, bo jest ciepło. Ja bym nawet mógł ściągnąć kurtkę i bluzę, ale boję się, że mnie przewieje i później będzie ała. Także <laughs> troszkę mi jest ciepło, ale cieszę się ze słoneczka. O, teraz sobie chciałem <laughs> powiedzieć ekstremalny zjazd w dół, ale to jest bardzo spokojny zjazd w dół. Jeszcze ostatni rzut oka tutaj na górkę. No tu jest ten, ta panorama dwa, gdzie byłem na kawce. Tak wygląda i tu ładnie widać tą stronę stoku, bo jak mówiłem, jeszcze są z drugiej strony. Tutaj w lesie jest ten tor saneczkowy, tam na dole są kurorty, tam w oddali jest takie koło, jest jezioro sztuczne, to nie wiem, to jakby może jest jakiś zbiornik retencyjny, nie wiem, ale jest w tej chwili zamarznięte. Bo w nocy się utrzymują jeszcze przymrozki. Rano jak wstałem, musiałem skrobać szyby. Ale teraz w słońcu jest całkiem, całkiem przyzwoicie. Nie wiem, nie chcę, nie chcę skłamać, ale jest dosyć dużo na plusie, około ośmiu do dziewięciu stopni.
Everything's gonna be alright.
Everything is gonna be
O tak, tutaj za mną jest charakterystyczne koło, a przede mną jest aquapark termalny i tak można powiedzieć, tutaj jeszcze po prawej stronie jest taka wioseczka, tam można sobie pooglądać zwierzątka. Tutaj jest widokowa taka kafejka, to koło, na dole jest staw, który było widoczny, widziałem z góry jako zbiornik retencyjny, nie wiem dokładnie co to jest. I na ten moment e, jak gdyby tu się kończył Bukovel, ale budowa dalej, dalej tam jest kontynuowana. Tam chciałem podjechać, ale stało jacyś stali umundurowani faceci, także nie jechałem dalej, ale widzę, że są jakieś fundamenty, że tam dalej coś jest budowane, ale na dzień dzisiejszy to tak jak gdyby tutaj się kończy Bukovel, jeżeli chodzi o takie duże hotele. O, i takim widokiem zakończymy tutaj z Bukowela filmik. A niech każdy sobie poogląda. Ja tam starałem się nie sugerować, ale niektóre swoje opinie wyrażałem, no bo, no bo uważałem za stosowne. Niech każdy sobie wyciągnie sam opinię, czy by tu przyjechał, niech porówna z innymi miejscowościami, jeżeli ma doświadczenie w takiego typu wyjazdach na narty zimowych. Ja przeważnie jeździłem po takich ciepłych krajach, a do takich kurortów zimowych no praktycznie zawitałem na dłużej pierwszy raz, także nie mam dużego w tym doświadczenia, ale starałem się pokazać jak więcej, jak najwięcej można. Myślę, że to powinno mm, troszkę... Myślę, że to jest wystarczająco dużo materiału, żeby każdy sobie mógł wyrobić jakąś opinię na ten temat. Także z tego miejsca się żegnam. Widzimy się w następnych odcinkach. Na razie, cześć.
See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. Everything is gonna Be alright. Everything is gonna be alright. See the fire in your cold eyes.